Witam was, nocni gracze, z tej strony KayWolf, a to jest Północne Granie i wracamy do rzezi w Hotline Miami! Tak jest! Ładujemy teraz rozdział drugi, Overdose. Zaczniemy z intrem. I mamy 16 kwietnia 1989, Miami, Floryda. Co nas dzisiaj będzie czekać? Mamy kolejną wiadomość. Tidit. Masz jedną nową wiadomość. Pip. Tu Tomas z poradni leczenia metadonem. Mamy w harmonogramie zapisane krótkie spotkanie. Jesteśmy na 184 ulicy w lokalu numer 105. Nie martw się. Wiemy, że nasi klienci cenią sobie dyskrecję. Klik. A leczeniu metadonem? Przepraszam, co to ma niby być za jakiś nowy rodzaj narkotyku? No ale mamy zadanie, więc jedziemy naszym zaufanym DeLoreanem. Bo tak mi się wydaje, że to jest chyba DeLorean. Drugi rozdział Overdose, czyli przedawkowanie. Wskazówka, możesz rzucać bronią. Wiem o tym. Co to? A dlaczego nie mogę... Dlaczego mi tak... A to dziwne, że wam powiem, bo klikam delikatnie. O, jest. Oko do sekretów. Oko do sekretów, wściekłe pięści. Dobra, wezmę wściekłe pięści, ponieważ podoba mi się ta maska. I musimy go dobić w tym momencie. Tak jest, pięknie, mózg na podłodze. On ma tutaj coś? W ostatniej chwili. O kurde, ale mnie za... Ach. Nie sądziłem, że mnie facet wyczai, ale na nieszczęście moje mnie wyczaił. Muszę to zrobić po prostu szybciej. Jakim cudem? Czym on mnie z... Dobra, jeszcze raz. Teraz mam baseballa tylko. Dlaczego? Dobra. Najwyraźniej ten miał spluwę. Tam się czai gościu. Troszeczkę skopałem, ale cóż. Troszeczkę skopałem, ale cóż, teraz już będzie lepiej. Tego też tutaj załatwię. Mam... O! Nie dobiłem go. To był mój błąd. Dobra. Tak. Jeszcze jest jeden gościu tutaj. Dlaczego? Dlaczego nie?
Teren czysty. Dlaczego go wcześniej nie zauważyłem? Przez chwilę miałem wrażenie, że gra mi się zacięła, ale chyba jest wszystko w porządku. Dobra, przechodzimy dalej. Teraz tak, tu mamy gościa z baseballem, którego mogę załatwić w cichy sposób. O, tak jest. Najpierw w ten cichy, stealthowy sposób. O, tam mam jakąś nową spluwę. O, niepotrzebnie. Widzicie, muszę uważać, ponieważ oni tutaj widzą siebie nawzajem. Czy tędy mogę jakoś... Nie, nie mogę w żaden sposób przejść, niestety. Okej. Tego mogę jeszcze załatwić bez narażania się na wzrok nieprzyjaciół, ale tu już niestety nie. No i znowu popełniłem ten sam błąd, bo on zdążył się odwrócić. Szkoda, że nie wiem, jaki oni mają zakres, że tak powiem, widzenia, bo on stał... Najwyraźniej to nie jest tak zwany cone, tylko musi być 360 może? No właśnie nie wiem, bo on stał odwrócony bokiem, a mimo to zapierdolił mnie, więc mam problem lekki. Chyba że... Łomatko! Mam fuksa jak jasny gwint! Oni zbierają broni od swoich tych odpadłych z kolegów. Niesamowite. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ale bardzo mi się to podoba. Tylko że teraz sobie chyba zrobiłem tylko krzywdę, bo wszyscy stoją tam. Chyba że go tu jakoś przywołam? Nie. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale wydawało mi się, że wychodzą po prostu przez grafikę i udało się! Super! O, ty jeszcze żyjesz! Skręciłem mu kark. Nie, no w mnie to wgraj. Udało mi się, skręciłem mu kark. Ale rzeź! Patrzcie na to, jak normalnie czerwony dywan ubarwiłem na jeszcze bardziej czerwoną czerwień. A tego gościa się trochę boję. Ale niepotrzebnie, ponieważ dałem radę. Nie wiem, co on ma. Też chyba miał strzelbę, więc to mnie nie urządza. A to co jest? Nie to. Co to jest? Nie mogę tego... A może to jest jakaś zabawka albo coś. Nie. Nie chcę w tym momencie Udało się, ale co ty trzymałeś, przyjacielu? Jakiś pistolet? Mam biec do samochodu, no dobra. Tak, chyba to jest pistolet po prostu. Rozdział ukończony. Coś mnie jeszcze tutaj spotkanie? Najwyraźniej nie. Muszę tylko się cofnąć. Dobra, wyszło całkiem sprawnie. Nie wiem, no... Nie będę miał zbyt dobrej oceny, ponieważ troszeczkę mi się tutaj poginęło, że tak powiem. Zaskoczyły mnie bardzo mocno. Nie wiem, jaki jest zakres pole ich widzenia. Zgaduję, że to jest, prawda, stożek, ale najwyraźniej chyba nie, ponieważ tamten gość nawet jak był, że tak powiem, nie... Patrzył, był daleko, tak, i patrzył się na wprost i kątem oka mnie zauważył, więc no, słabo, słabo, słabo. Zobaczymy, jaką będę miał ocenę. No, tak myślałem, ocena C, no nie było zbyt dobrze. Gdybym tak nie ginął, to może byłoby lepiej. Mam teraz świńską maskę, która jest, jeśli wiecie, po obrazkach promujących tę grę, tam właśnie postać miała chyba bodajże świńską maskę. Nowa broń, miecz samurajski! Miecz samurajski! Tak jest! Dobra, przepraszam, bo przesadziłem trochę. Co teraz? A... Facet, masz nowy wygląd sklepu. Ostatni raz jak tutaj byłem, wyglądał to zupełnie inaczej. Ej, stary, miło znów cię zobaczyć. Słyszałeś o masakrze tamtej nocy? Ktoś rozwalił bandę ruskich. Jak dla mnie żadna strata. Mówią, że to dzieło jakiegoś psychola w gumowej masce. Brzmi jak scena z taniego horroru. A właśnie, mam dla ciebie świetny film. Leży na ladzie. Weź na koszt firmy. Baw się dobrze, stary. Ciekawy jestem, jaki to film. Mam nadzieję, że jakieś rozrywkowe kino dla dorosłych. I co w tym momencie się dzieje? 25 kwietnia 1989. Parę dni później mamy kolejną wiadomość. Cześć, to Kate z serwisu randkowego Gorąca Linia Miami. Zorganizowaliśmy dla ciebie randkę na dzisiejszy wieczór. Dama będzie czekać na 53. ulicy. Jak zawsze, załóż coś szałowego. Klik. Randkę, co? Bardzo podobają mi się w tej grze te wszystkie te właśnie teksty, te kodowe, że tak powiem, opisy misji, tak? Bo to jest za każdym razem, wcześniej było na przykład opieka nad dziećmi, teraz randka, bardzo mi się <laughs> podoba, to jest takie cheesy, ale no podoba mi się. Trzeci Rozdział Dekadencja. Z lekką nutką dekadencji. Co daje nam Aubrey więcej broni. Weźmiemy sobie Ramusa do sekretów. 53 ulica. Co to jest? Dobra, mam cię. Mamy cię. I teraz tak, mam nóż, którym mogę rzucać. O shit! Ach, tak. Dobra. Pierwsza zasada, rozglądaj się. Dobra, mam cię. Pierwsza zasada, rozglądaj się. Tam on jest. Trafiłem go z tak daleka. Jestem boski po prostu. To mi się bardzo udało. Okej, jest jeden. O kurde! Dlaczego nie mogłem strzelić? A, bo to jest dwustrzałowiec tylko. No skopałem, kompletnie skopałem. Bo to był tylko dwustrzałowiec. A, i tutaj za długo... Już 3 razy skopsiłem. Muszę się bardziej postarać. I zamienia to niestety, jak widzicie, rooster tak zwany. Dobra, jest, udało się. O, o. Znajdą mnie? Tylko nie wiem, co zrobić. Schować się tam jest ich też z bronią dwóch. Dobra, jest jeden i drugi też! Jest! Kurde, udało mi się. <laughs> Pięknie. Combo. Teraz poczekam na tego gościa. O, ale mnie załatwił. O shit, bo zapominam, że to jest tylko dwustrzałowa spróba. I to jest po prostu ból. Była tylko dwustrzałowa spróba. Teraz już nie mam znowu broni. Więc muszę to inaczej rozegrać. Chyba że... Czemu nie mogę tutaj wejść? Też ma tylko dwa naboje, to są dwunabojowe strzelby, tylko i wyłącznie. Dobra, jest. Udało się i... Nie wiem czy... Nie, nie przyciągnąłem uwagi tych ludzi tutaj. O shit, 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 uciekaj! Kurwa! Jest! To jednak było lepsze niż... Nie wiem, co zrobiłem w tym momencie, ale coś mi się <laughs> udało zrobić. Matko jedna. Jest! Mam cię! Ach!
Mózg na ścianie, teraz został jeszcze tylko ten jeden. 6 naboi. Jest! Teren czysty. Dobra. Mam was, skurczybyki, co? Dlaczego nie mogę? A tam na dół muszę zejść, ale tam jest jakaś laseczka właśnie. Kurde, co sobie nie pociupciam chyba. Ja jakąś inną spluwę wezmę z 6 nabojami. Idziemy na górę. O, o. To nie wygląda najlepiej. A, wiedziałem. No kurde. <laughs> Ach, z celowaniem mam problem. Dobra, bliżej muszę ten celownik trzymać. Bliżej siebie. Załatwiłem go drzwiami w jakiś sposób, nie wiem. No tak. Dobra, jest. Ten jest chyba głuchy. Albo coś, nie wiem. Ale śmieszne, no myślałem, że jest głuchy, bo faktycznie w ogóle nie reagował na mnie. W ogóle nie reagował na mnie. Jest combo, combo. Teraz ciebie załatwię, bo mnie denerwujesz. Dwa naboje zostały mi. Tam jest kolejny gościu. Powinienem go trafić, tak jest. I tutaj też. I w tym momencie nie mam już naboi. Nie ma to jak walić z grubej rury w tych gości. To się najlepiej sprawdza jak na razie. Jednak nie ma to jak mocna spluwa. Dobra. Bierzemy ich na wytrzymałość. Tak. Mogę wziąć kij bilardowy? Tak, mogę wziąć kij bilardowy, ale nie chcę spróbować kijem, bo... O, kurde! Ale oni mają celność. Dobra, jest jeden. Drugi. Wyjdzie trzeci? Nie. Drugi. Trzeci. I dostałem prosto w twarz. No po prostu widzieliście to. O! Ah! Dobra, 6 naboi. No czemu nie? Zacięła mi się broń, czy co? Dobra, jest jeden.
Drugi. Trzeci. Czwarty. I dostałem w twarz, ale będę miał ocenę. Dlaczego? Po prostu to się w pale nie mieści. O, o. O, fuck, kurde! Dobra, idę tędy najpierw. Musi przeładować, kurde, no! Dobra, nie, spokojnie, spokojnie, metodycznie to muszę zrobić, tak? Muszę to zrobić metodycznie. Kto mnie trafił? No przecież... Aha, no bo to on tam stoi, kurde. Dobra. Jeszcze raz. Najpierw ten. <laughs> Zawahałem się. Myślałem, że on faktycznie jest ślepy, ten gość, ale nie jest. Dobra. Drugi. Trzeci. Ten gość nie wyszedł, żeby mi się przywitać. Czwarty. Piąty. Jest tu jeszcze jakiś? Ten. No. Dalej, rusz się. No rusz się! Tak jest. I ciebie w stary, dobry sposób załatwię i mam nową, w pełni naładowaną spluwę. Tu jest tych dwóch gości. Ale no kurde, zawahałem się! No, dobra, wiem, spierdoliłem znowu. Tak, jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. O shit, kurde! No, dlaczego ty się zbugowałeś akurat w taki durny sposób? Bo to naprawdę jest zbugowana postać. Nic więcej. No kurde, bo drzwi zatrzymują te... Nie no, po prostu... Zasady w tej grze się cały czas zmieniają, mam przynajmniej takie wrażenie. No, jakim cudem mnie wyczaiłeś? Ale ja ginę na tym piętrze. Po prostu daję piękny popis, jak nie grać w Hotline Miami, najwyraźniej. O! On się akurat napatolił na drzwi. Kombo razy 6. No fajnie, coś udało mi się, nie wiem.
Tak jest. Combo beginner i combo intermediate, ok. Załatwiłem jednego gościa w iście stylu bardzo ładnym, ale jeszcze zostało dwóch i to mnie niepokoi. Tak jest, dobra. Rozpierdoliłem mu rękę. Dobra, to muszę biec do auta, weźmę sobie na jakąś nową spluwę. Wszystko muszę załatwiać sam. Ech. Co to znaczy wszystko muszę załatwiać sam? Fuck! Nie, nie. Nie mogłem... Zaraz. Mam katanę. No! Pff. <laughs> Już nie mam katany. Ja mogę tak parę razy, ale nie wiem, czy na tym polega zabicie go. O Boże! Proszę, nie! Teraz mogę go robić? Tak. Rozwaliłem go w drobny mak. I co? Teraz mogę pociupciać? No dalej, zrób to. Wiedziałem, że taki będzie koniec. Aha. Ratuję ją. Super. Mam nadzieję, że jesteś tego warta, słoneczko. Kurde, gdzie jest wyjście? Aha. <laughs> Tak, zgubiłem się. Nie mogę biec z tym ciężarem. I co, włożyć ją do bagażnika? Nie, normalnie. Okej. Uratowaliśmy damulkę z opresji. Ale mi to nie wyszło, widzieliście. Psz, ja nie mogę. Dobra, odwaga. Ale i tak mam więcej punktów niż... Egzekucja, narażenie się, będzie C albo D. C plus! Nie jest tak źle, okej. Nowa maska. Don Juan. Don Juan, okej. Co tutaj mamy dalej? Musimy podejść tutaj do tego gościa. To jest ten sam gość? I ty, ile ty klubów? Ile ty klubów prowadzisz, człowiek? Nie wygląda pan najlepiej. Dobrze się pan czuje? Jest pan pewien, że wolno panu pić? W porządku, przyniosę coś specjalnego. Woli pan słodkie czy kwaśne? A może gorzkie? Proszę bardzo, na zdrowie. I co, i napiłem się i to wszystko? Mogę porozmawiać z kimś innym? Mogę ich bić? Nie mogę ich bić. Aha, okej. Wziąłem to, co miałem i co dalej?
O, jest jakiś nie. Myślałem zamordowany gościu, ale on tylko się zblazował. I co? I to jest wszystko? Mogę pograć? Mogę coś zrobić jeszcze więcej tutaj, teraz? Nie, nie mogę. Nie, nie rozumiem, o co chodzi. Wiecie co? Nie rozumiem, o co chodzi z tymi segmentami właśnie. To są jakieś takie transition do pozostałych części gry, ale nie rozumiem, jakie one mają cel, jakie one mają znaczenie. Część druga. Pytania. Okej. A, to znowu ty. Od naszego ostatniego spotkania byłeś zapracowany jak pszczółka. Widzę, że teraz już mnie pamiętasz, prawda? Ale wciąż nie wiesz, kim jestem. Nie wiesz nawet, kto nas zapoznał, prawda? Po co wróciłeś? Niezły z ciebie drań, prawda? Brzydzę się tobą. Wszystkie elementy zaczynają układać się w całość, tylko co z tego wynika? Niektóre części zdają się nie bardzo pasować. A może nie podoba mi się to, co widzę? Nasz czas dobiegł końca, ale spotkamy się jeszcze. Zanim pójdziesz, mam dla ciebie 4 pytania do przemyślenia. Pytanie numer 1. Czy lubisz krzywdzić ludzi? Pytanie numer 2. Kto zostawia wiadomości na twojej sekretarce? Pytanie numer 3. Gdzie teraz jesteś? I wreszcie ostatnie pytanie. Dlaczego w ogóle rozmawiamy? Na razie tyle. Do zobaczenia wkrótce. I tu skończymy. Nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje. Historia robi się troszeczkę zagmatwana, ale nie jest źle. A z mojej strony to już wszystko. Dobranoc.